Porozmawianie przy panelu. Kiedy dostałem zaproszenie na, ten, na, na dzisiejsze spotkanie, na dyskusję i nie wiedziałem wtedy, że jeszcze temat konferencji będzie państwo wobec sektora nafty i gazu, właściciel czy obserwator, to w ogóle taki ryzykowny temat, kiedy pracuje się w spółce Skarbu Państwa, żeby dyskutować na temat roli państwa. No ale już skoro tak się zdarzyło, to, to, to musimy o tym porozmawiać. E, oczywiście na pewno ważnym tematem będzie gaz, e, jak zwykle, ponieważ ten gaz jest ciągle u nas, e, wzbudza największe emocje i jak Państwo pewnie ostatnio doświadczyliście, mieliśmy duży kryzys medialny bez kryzysu gazowego, ale tak jest, że często o pewnych rzeczach e, rozmawiamy, e, rozmawiamy może z jakimś wyprzedzeniem, a może zupełnie bez powodu emocjonujemy się tym. Proszę Państwa, to co jest na pewno ważnym elementem, to przede wszystkim, na co chciałem zwrócić uwagę, to integracja europejska. Dlatego, że jeśli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne, to myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, by w przyszłym roku, jeśli będziemy mieć dyskusję na ten temat o tej porze, żebyśmy już w ogóle tych strachów gazowych nie mieli, ponieważ system jest rozbudowywany, inwestujemy bardzo duże pieniądze. W tym roku zakończymy gigantyczny projekt budowy tysiąca kilometrów gazociągów. Nie mieliśmy takiej inwestycji. Sprawdzałem ostatnio historycznie, takie inwestycje były chyba realizowane jeszcze za czasów Gierka, bo po Gierku takich inwestycji na pewno nie było. Tysiąc kilometrów to naprawdę znakomita ilość. Wydajemy na to ponad cztery miliardy złotych. W przyszłym roku zakończymy terminal gazowy, bardzo skomplikowaną inwestycję, w której pracuje czterech partnerów. Ale to, co chciałem zwrócić uwagę i w czasie dyskusji, i w czasie tego krótkiego wystąpienia, to na fakt konieczności pełnej integracji w Europie. To jest, proszę Państwa, wyzwanie, które rzeczywiście wydaje się być kluczowe do tego, byśmy byli konkurencyjną gospodarką. Yy, warto powiedzieć, że Europa zużywa rocznie około czterystu pięćdziesięciu miliardów metrów sześciennych gazu. Dla porównania Polska piętnaście, jesteśmy małym konsumentem gazu. Jedna trzecia tego gazu wydobywamy w Unii Europejskiej, jedna trzecia kupujemy z Gazpromu, jedną trzecią kupujemy na innych rynkach. Ostatnio rozmawiałem z jednym z wysokich urzędników Komisji Europejskiej i powiedział mi, że kalkulacje Komisji Europejskiej są takie, że gdyby nam się udało zintegrować rynek i realizować zakupy gazu w sposób uporządkowany, oparty głównie o giełdę i o realistyczne, dobre, konkurencyjne kontrakty, to moglibyśmy oszczędzać w skali Europy około trzydziestu miliardów euro rocznie. To jest gigantyczna kwota, którą nawet trudno sobie wyobrazić. Zrobiłem nawet taką sobie kalkulację w Excelu i rzeczywiście nie wiem na czym, jakie były założenia do tych kalkulacji, ale bez dużego problemu doliczyłem się trzydziestu miliardów dolarów, więc pewnie ta trzydzieści miliardów euro nie jest kwotą przesadzoną.
Warto też dodać, że mamy w Europie, można powiedzieć, sytuację taką, kiedy nie wykorzystujemy istniejących zdolności gazowych. Emocjonujemy się oczywiście terminalem L N G i bardzo dobrze, bo, bo jest to rzeczywiście skomplikowany, ważny projekt dla Polski, ważny dla tej części Europy, ale trzeba pamiętać o tym, że w tej chwili dysponujemy w Europie terminalami gazowymi, które mogą odebrać sto osiemdziesiąt pięć miliardów metrów gazu. Tylko dwadzieścia pięć procent tych terminali jest wykorzystane. Średnio mówię o statystycznej wielkości. W związku z tym ta integracja Europy pozwoliłaby nie tylko na lepsze wykorzystanie tych istniejących zdolności, ale również na wprowadzenie naprawdę konkurencyjnego rynku. To jest wyzwanie, wydaje mi się, na tym wszystkim. I gdyby się udało nam dyskusję poprowadzić na tak interesujący kierunek, co zrobić, by ten rynek integrować w dobrym tempie, wszystkim te-, w szybkim tempie, z korzyścią dla konkurencyjności gospodarki europejskiej, byłoby to niesłychanie rzeczywiście interesujące wyzwanie, interesująca dyskusja. Jeśli popatrzymy jeszcze dwa zdania tylko na gospodarkę amerykańską, która dysponuje w tej chwili gazem poniżej stu dolarów za tysiąc metrów sześciennych, a Europa zużywa ten gaz po trzysta i więcej dolarów za tysiąc metrów sześciennych, no to mamy od razu odpowiedź, gdzie mamy przewagę konkurencyjną w zglobalizowanym świecie. Życzę Państwu niezapomnianych wrażeń podczas dzisiejszych dyskusji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.